Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co teraz czytam. Nie spodziewałem się tak szybkiej reakcji i odpowiedzi od deweloperów, tak? Głosy społeczności dotarły do nich i oni zaczynają działać od razu. Słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, siedemnastego marca, mamy kolejny tygodniowy patch, a razem z tym patchem otrzymaliśmy też list, wiadomość od twórców na temat planów w przyszłości. Zacznijmy może od początku, od tego prostszego, czyli dzisiejszy patch, mini patch na czwartek, siedemnastego marca, tak? Będzie to taki patch ogólny z bugfixami, przede wszystkim na event Grand Prix, ponieważ niektórzy gracze w ogóle się nie mogli dostać na event, a niektórzy mieli problemy z dostosowaniem się do czasu, ponieważ mieli jakieś problemy z, z timerem, więc mieli utrudniony dostęp do eventu. W związku z tym wszyscy gracze otrzymają trzy tysiące Grand Prix tokenów jako rekompensatę. W trakcie grania zauważyliście też na pewno e, taką wiadomość pod czatem na temat tego, że jest jakiś bug związany z Tytalosem. Gracze, którzy próbowali pokonać Tytalosa, mając item level e, zalecany, tak odpowiedni do, do tej czynności, mieli problemy z pokonaniem bossa. Powiedzieli, że to jest spowodowane tym, że istnieje jakiś bug, w związku z czym gracze dotknięci bugiem Tytalosa również otrzymają rekompensatę indywidualnie, w zależności od tego, jakie itemy stracili albo zużyli w trakcie tych raidów. No i na sam koniec gracze, którzy zakupili tygodniowy pakiet kryształów, otrzymają poprawną ilość tych kryształów, a ludzie, którzy mieli problemy z tym, żeby otrzymać swoje bonusowe kryształy w wyniku jakiegoś buga znowu, otrzymają te kryształy w tym tygodniu, będą mieli to w ekwipunku. Więc to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy patch. Przejdźmy teraz do tych ważniejszych tematów, przejdźmy do listu, który otrzymaliśmy od twórców. Ogólnie link do tego listu wrzucę wam oczywiście w opisie filmu. Możecie też to znaleźć po prostu na forum Lost Arka. Przeczytacie sobie wszystkie szczegóły, co, jak, jak to opisali i tak dalej. Ja się postaram skupić na tych najważniejszych momentach, na tym, co uważam, że jest teraz po prostu dla nas priorytetem, tak? Zacznijmy od tego, że tutaj Amazon nam przypomina o tym, że my otrzymaliśmy od razu content T trzy na start, tak? Kiedy na przykład gracze z Korei czy też z Rosji musieli siedzieć w T jeden, T dwa i czekać miesiącami na T trzy. Akurat w tej kwestii wydaje mi się, że to była dobra decyzja, bo każdy, kto interesował się grą albo każdy, kto grał w poprzednie wersje, tak na przykład na Korei czy też w Rosji, doskonale wiedział, że T jeden i T dwa content to tak naprawdę taki tutorial do gry. Wydaje mi się, że wszyscy gracze, którzy właśnie zaczynali u nas na Europie czy też w Ameryce i przeszli przez T jeden i T dwa, też mają podobne zdanie na ten temat i przekonali się do tego, że właśnie tak to wygląda. Wszystko najlepsze, co gra ma do zaoferowania, czeka na nas w T trzy, a jeszcze tak wiele przed nami. Jeszcze nie, nie, nie dodali wszystkiego. Gracze, którzy grali już na innych wersjach, mówią twardo, że w tej chwili na T trzy, gdzie jest ogromna ilość rzeczy do zrobienia, to jest to tylko czterdzieści procent tego wszystkiego, co inni gracze mają na innych regionach. Z drugiej strony Amazon też przypomina, że każdy powinien progresować w tej grze według swojego uznania, tak?
Że nie powinniśmy się nigdzie śpieszyć. Akurat z tym się zgadzam w stu procentach. Mówiłem o tym wielokrotnie, za każdym razem, kiedy na ten temat trafiłem, na streamach, z kolegami i tak dalej, ze znajomymi, z przyjaciółmi, zawsze to tłumaczyłem, że nie ma się gdzie śpieszyć, po prostu. Po co? Doskonale pamiętam cytat, nie pamiętam czyj, tak szczerze mówiąc, ale brzmiało to tak mniej więcej, że Lost Ark to nie jest wyścig, to jest maraton. Przemyślcie to sobie, tak samo ja też muszę to przemyśleć, bo może rzeczywiście niektórzy z nas zbytnio się śpieszą w tej grze. Porozmawiajmy może teraz o sytuacji, która jest jakby najgłośniejsza w ostatnim tygodniu. Chodzi tutaj bardziej o graczy, którzy osiągnęli poziom mniej więcej tysiąc trzysta czterdzieści i się zacięli, a jednocześnie dowiedzieli się o tym, że do-, zostaje dodany nowy content w postaci właśnie, e, Argosa. Cały problem polegał na tym, że, e, raid, który otrzymaliśmy, jest dostępny dla graczy od poziomu tysiąc trzysta siedemdziesiąt. Z tym, że ogromna ilość graczy, bym się pewnie nie mylił, jakbym powiedział, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent graczy nie jest blisko poziomu tysiąc trzysta siedemdziesiąt, chyba że wydali sporo pieniędzy. I to zaczynało tworzyć taki niesmak, e, wśród graczy, ponieważ pojawiali się ludzie, którzy rzeczywiście poświęcali tej grze mnóstwo czasu. Em, mówię tutaj o, o ośmiu godzinach, dziesięciu, dwunastu, tak, em, którzy, e, robili cały content możliwy, do-, dorzucali do tego alty jeszcze i, i próbowali się wspierać altami, a mimo tego nie mogli osiągnąć tego poziomu tysiąc trzysta siedemdziesiąt, żeby, żeby uczestniczyć po prostu w tej aktywności. I, i tak jak powiedziałem, stworzyło to w, wśród graczy taki niesmak, że o, że mimo, że obiecywali nam, że gra będzie free to play, że wszystko będzie można zdobyć i zrobić bez wydawania pieniędzy, to jesteśmy zmuszeni teraz wydawać, bo nie będziemy mogli inaczej brać udziału w naszym, w kontencie, w grze, w którą lubimy, tak, w której, w której spędzamy tak dużo czasu. Ja oczywiście staram się zrozumieć każdą część graczy, tak, po każdej stronie chcę, staram się patrzeć, jak to, jak to wygląda. Tutaj nie chciałbym się wdawać w spór i wyrażać w-, akurat w tym filmie swoją opinię na ten temat, czy to jest dobrze, czy że tak ktoś myśli, czy, czy, czy nie i tak dalej. Teraz mamy konkretną sytuację, po prostu, em, fakty i problemy, tak, które trzeba rozwiązać. Problem jest na, pro-, problem polega na tym w tej chwili, że jest pewna część graczy, i to dość spora, która jest na poziomie około od tysiąc trzysta czterdziestu do tysiąc trzysta siedemdziesięciu, która nie jest w stanie przebić się przez ten poziom ze względu na to, że mają bardzo niskie procenty ulepszania, tak, szanse ulepszania, e, mają ograniczoną ilość źródeł, z których mogą zdobywać surowce, tak, do ulepszania, a do tego w sk-, w sklepie większa część przedmiotów do ulepszania, tak, tych surowców jest w bardzo drogiej cenie albo w droższej cenie niż powinna przez taki ekonomiczny system stworzony przez botów. Niestety Ma to negatywny wpływ i to taki dość spory negatywny wpływ na, na graczy. Niektórzy nawet rezygnują z grania przez takie coś, bo wydaje mi się, że tak cała gra tak będzie wyglądać, że będą po prostu musieli wejść, zrobić dwa daily i, i, i na tym skończyć. Dlatego to jest problem, że tak powiem, wyższej wagi, tak? To jest priorytetowy problem, który mieli zaadresować. I na szczęście, na szczęście otrzymaliśmy wiadomość od, od Amazon i od Smilegate. Odpowiedź twórców w tej sprawie jest dość prosta i do tego są dorzucone przeprosiny, więc nie ma co narzekać. Tutaj zachęcam, żeby każdy z Was dokładnie to wszystko przeczytał, ale ogólnie mówiąc, twórcy gry zaznaczają, że Argos według ich planów miał być takim kolejnym punktem w progresowaniu, takiego swojego rodzaju łącznikiem z kolejnym większym contentem, który nas czeka, czyli Legion Raid. Zakładano również, że większość graczy progresujących, czyli takich, którzy się skupili właśnie na wbijaniu levelu, raczej niż na jakichś innych kontentach, że większość tych graczy będzie w stanie bez problemu osiągnąć ten wymagany tysiąc trzysta siedemdziesiąty poziom, żeby uczestniczyć w tych aktywnościach. Niestety, tak jak powiedziałem przed chwilą, wiemy, jaka jest sytuacja. Ich zdaniem spowodowane to było właśnie tym, przede wszystkim, że pewna część graczy e, poza progresowaniem mocno się skupiła na pobocznym kontencie, czyli robieniem wysp, osiągnięcia, zbieranie mokoko, robienie mapek na sto procent i tak dalej, wiecie, jak to wygląda. Oraz tym, że na grę spadła ogromna po prostu plaga botów, w związku z czym drastycznie wzrosły ceny na materiały czy tam surowce do ulepszania. Taka ciekawostka dla was, dostałem parę takich zdjęć, nie wiem, czy one były prawdziwe czy nie, ale po, ponoć niektórzy ludzie zmieniali swoje farmy kryptowalut na farmę botów w Lost Ark, bo to przynosiło więcej pieniędzy. Mam nadzieję, że to nie jest prawda, no ale jest taka szansa, że rzeczywiście takie coś istniało, bo wszyscy pewnie zauważyliście, jak to wyglądało. Na, na szczęście wymyślili jakieś tam pewne rozwiązania, o których możecie przeczytać tutaj i ja osobiście liczę na to, że to zadziała. W związku z powyższym właśnie Amazon i Smilegate przepraszają i po dokładnej analizie opinii całego community postanowili, i to jest, uwaga, bardzo ważne, że w naj-, najbliższym czasie skupią się bardziej na usprawnieniu progresowania graczy zamiast dodawaniu nowego endgame'owego contentu. Tutaj słowo kluczowe to jest endgame'owego contentu, o tym za chwilę. Zaznaczyli też, że nigdy nie chcieliby, żeby gracze czuli się zobowiązani do wydawania prawdziwych pieniędzy dla progresu. Co do tej ostatniej wypowiedzi jestem bardzo zaskoczony, a zarazem zadowolony tym, że udało mi się przeanalizować rynek europejski i amerykański, tak, i, i podjąć odpowiednią decyzję co do, co do inwazyjności tego item shopa w grę. Bo wiecie, jak to się zazwyczaj kończy w naszych regionach, jeżeli gra jest zbytnio pay to, pay to win albo pay to progress, tak. E, tutaj bardzo ważna wzmianka o tym, że content w postaci nowych klas, wysp, skinów, czy też kontynentów dalej będzie wprowadzany do gry według harmonogramu, które mają zamiar udostępnić w najbliższym czasie. Czyli tak jak powiedziałem, ta wypowiedź o tym, że będą się skupiać na pomocy w progresowaniu bardziej niż na dodawaniu nowego endgame'owego contentu właśnie dotyczy tego, tak? Co do ekonomii gry, myślę, że Amazon doskonale sobie zdaje sprawę, że boty mają ogromny negatywny wpływ na doświadczenie graczy. Braki w surowcach do ulepszania właśnie w połączeniu z problemami stworzonymi przez boty, i ceny w Auction House wywołały taką falę niezadowolenia u znaczącej części graczy. Tutaj też mała ciekawostka od samych twórców. Na braki w materiałach wpłynęło też to, że gracze zazwyczaj preferują grę na swojej głównej postaci, zaniedbując alty, które, sto, które są jakby stanowią taką stanowią istotnym źródłem surowców dla maina. Moim zdaniem to wynika bardziej z podejścia graczy na naszym regionie. Ludzie preferują stworzyć po prostu jedną klasę i, i tą klasę mainować, a ewentualnie takie alty traktować jako możliwość, tak? Możliwość do zdobywania dodatkowych e, surowców, gdzie na przykład w takiej Korei alty są przyjmowane znacznie lepiej, nie wiem, czy to dobre słowo, i traktowane jako taka istotna część rozgrywki, rozumiecie? Tutaj bardzo ważna wiadomość dla wszystkich nas, bo Amazon oczywiście obiecał zająć się sprawą botów, natomiast słusznie uznali, że takie obietnice nie wystarczają i w najbliższym czasie możemy się spodziewać większej ilości nagród do kupowania w sklepie eventowym Grand Prix. Nowy event Guardian Raid, w którym też zdobędziemy właśnie ulepszacze, oraz pierwszy sezon P V P z nagrodami tygodniowymi w postaci ulepszaczy. Na sam koniec Amazon i Smilegate zapewniają, że nieustannie będą współpracować ze społecznością, co jest idealnym podejściem do sprawy moim zdaniem, i mają przygotowany specjalny prezent dla nas wszystkich przy kolejnym patchu. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to będzie patch dwudziestego czwartego marca. Prezent będzie zawierał, uwaga, nowy zwierzęcy skin, jeden do wyboru jak zwykle, i to będzie najtrudniejsza decyzja znowu w moim życiu, Mokoko Peta, Mokoko Mounta, budynek do posiadłości, ticket na zmianę wyglądu, to jest ciekawe, feony, exp do kart, dwie legendarne karty do wyboru i muzykę do szafy grającej, ale ta muzyka, ale ta szafa grająca, tak, to się pojawi później w przyszłości. Szczerze mówiąc, jestem pozytywnie zaskoczony podejściem Amazona do sprawy. Jednym postem tak naprawdę zahaczyli wszystkie najważniejsze tematy ostatnich kilku tygodni, tak? Starają się dojść do każdego gracza, takiego, co dopiero grinduje w stronę T trzy i tych, co jakiś czas siedzą już w tym T trzy i walczą z tymi ulepszeniami. Osobiście mogę im podziękować za takie podejście, bo to jest właśnie moim zdaniem receptura na dobrą grę i na taką, i na takie zdrowe stosunki, jeżeli chodzi o dewelopera i społeczność, tak? Co do graczy, e, ostatnio na streamach bardzo często omawialiśmy takie sprawy właśnie związane z T trzy, czy mamy próbować ulepszać te itemki, czy lepiej może zbierać te surowce e, i czekać na zwiększenie szansy na ulepszenia, tak? Czy może poczekać właśnie e, na więcej kontentu. No, nie było pewności, co robić, nie? Sam nie wiedziałem, jak to zrobić. E, ale myślę, że po tej wiadomości, choć bezpośrednio nie odnieśli się do informacji na temat zwiększenia szansy na ulepszenia, to ja osobiście raczej polecę swoim tempem, tak, pomału do przodu, postaram się zdobyć te tysiąc trzysta siedemdziesiąt, choć też nie jestem wielbicielem grania wieloma klasami naraz. Myślę, że podciągnę kilka altów, co najmniej do T dwa, a postaram się też do T trzy. Mam nadzieję, że ta perspektywa stworzona przez deweloperów zmotywuje Was wszystkich do dalszego grania. Powodzenia w odkrywaniu świata Lost Ark i ulepszaniu. Yo!